Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś kolejna przypowieść. Przypowieść, która dziś odzwierciedla wszystko to, co dzieje się w moim życiu, jak zresztą zawsze. Pewnego razu bogacz przechodził obok żebraka i wręczył mu koszyk. Ten żebrak na początku się ucieszył, bo nie wiedział, co tam w tym koszyku jest. Ale okazało się, że w koszyku były same śmieci. Następnego dnia do drzwi bogacza zapukał żebrak z tym samym koszykiem. I kiedy bogacz otworzył drzwi, zobaczył żebraka, on wręczył mu kosz, a w koszu były same przepiękne kwiaty. I ten bogacz tak się zdziwił trochę i mówi: ale o co tutaj chodzi? Przecież ja ci tego nie dawałem. A na to żebrak stwierdził: bo każdy daje to, co ma w sercu. No i tak właśnie jest, że my obdarzamy drugą osobę tym, co mamy. Nie dajemy czegoś, czego nie mamy. I ostatnio też miałam taką sytuację dość trudną, relacyjną. I osoba myślała, że zrobi mi na złość, że mi dopiecze, że udowodni mi coś. A ja jej po prostu życzyłam szczęścia. Bez względu na to, co ona robi, bez względu na to, na okoliczności, jakie wokół się dzieją. No i to właśnie odzwierciedla ta przypowieść. Życzę Tobie szczęścia, bo na pewno Ci tego brakuje, a ja to mam. I to jest tak jak z tym koszem kwiatów, które dajesz. Dajesz zawsze to, co masz. I życzę Tobie, żebyś miał co dawać. Coś dobrego, żeby obdarowywać ludzi tym dobrem, które masz w sobie. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.